W krainie Lessowych Wąwozów można obcować z naturą i ze zwierzętami. Jeśli chcecie odwiedzić takie miejsce, zapraszamy do Nałęczowskiego Zwierzyńca. Jesteśmy w Nałęczowskim Zwierzyńcu i bohaterowie kolejnego odcinka z cyklu Jestem z Krainy Lessowych Wąwozów, Bogumiła i Jarosław Wartaczowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A w tle odgłosy zwierząt, małych zwierząt i tych większych. Miejsce, do którego mogą przyjechać turyści, mogą przyjechać ludzie z dziećmi.
Tak. Zapraszamy do nas indywidualnych turystów, ale również grupy w różnym wieku, nie tylko, nie tylko te dziecięce, dlatego że bardzo często właśnie ci starsi sobie przypominają to, co pamiętają z dzieciństwa, a często nie mieli kontaktu od lat.
Miejsce, w którym możemy zobaczyć zwierzęta gospodarskie, od najmniejszych do największych.
Tak, ja tak obrazowo zawsze mówię, jak ktoś pyta, co mamy, to mówię, że od krowy do przepiórki i wszystko po drodze. Staramy się, żeby było jak najwięcej tych użytkowych gatunków, tych powszechnie znanych, ale i tych rzadszych, jak zwierzęta futerkowe, typu lis czy jenot, tym bardziej, że one już tak powoli odchodzą z hodowli, no ale jeszcze są i, no i staramy się je pokazać.
Miejsce również edukacyjne. Pani Bogumiła prowadzi warsztaty, warsztaty dla dzieci, warsztaty dla młodzieży, wycinanki, pająki.
Tak, bo to mnie fascynuje, a myślę, że warto pokazywać takie rękodzieło, które, które też kiedyś było taką esencją wsi, bo kobiety, mając dużo czasu i też dużo chęci do upiększenia swojej przestrzeni, właśnie tworzyły wycinanki z produktów najprostszych, czyli z papieru i nożyczek, a kiedyś jeszcze były te nożyce do strzyżenia owiec, jak również pająki, które były wspaniałą dekoracją i przy okazji przynosiły dobrobyt i szczęście gospodarzom. Więc te, to jest niesamowita historia, a właściwie teraz jest to, <clears throat> no nie jest to powszechne, nie, nie jest to powszechna dekoracja, ale myślę, że młodzież trzeba, trzeba edukować, pokazywać, jak, jak kiedyś było. Może będą mieli jakieś inspiracje, fascynacje w związku z tym.
Goście przybywają z różnych części Polski, może nawet i Europy. Co jest dla nich najbardziej oryginalne, fascynujące? O co pytają?
Często zdziwienie budzą, no wydawałoby się, zwykłe gołębie, bo no każdy gołębie zna, niektórzy się o nich wyrażają bardzo brzydko. Ja wtedy zadaję pytanie, patrząc na tablice rejestracyjne, skąd on te gołębie zna, czy z kolumny Zygmunta, czy z pomnika Mickiewicza na przykład. No, no to zazwyczaj tak, ewentualnie z balkonu, no to wtedy no to zapraszam do nas. I jest wielkie zdziwienie, że, no, że jest taka różnorodność barw, struktur, wielkości i w ogóle, no, że takie są różnice w takim, wydawałoby się, no, bardzo prostym gatunku zwierząt.
Ale są i zwierzęta egzotyczne, ptaki egzotyczne.
Tak, jest taka drobna egzotyka. W zasadzie jedyna egzotyka u nas to są te zwierzęta egzotyczne, ale to są te zwierzęta, które zazwyczaj są i tak trzymane w domach, typu papuszka falista czy świnka morska, chociaż świnka morska no, w niektórych krajach jest zwierzęciem użytkowym, także to też akurat u nas, u nas tak e, podwójne, że tak powiem, ma e, znaczenie.
Ciekawie.
Czy jak goście przyjeżdżają, mogą karmić zwierzęta?
Tak, i to jest właśnie też niesamowita frajda i też właśnie niektórzy, jak rozmawiamy, to są najbardziej zafascynowani tym bardzo bliskim kontaktem ze zwierzętami, bo wiele można pogłaskać tych z naszych zwierzaków, czy bardzo blisko obserwować, bo nie wszystkie no, no, są bezpieczne, tak powiem. I to już jest też niesamowite, czy samo karmienie, właśnie obserwowanie. Nie tylko dla dzieci jest to duża frajda, ale też dla dorosłych.
Nałęczowski Zwierzyniec serdecznie zapraszamy do odwiedzania, do poznawania fauny i flory.
Zapraszamy.
Zapraszamy.